Siema!
Ale zainteresowanie.
To ja pyć.
Najlepszego.
To ja mama czwórki dzieci.
Solenizantka.
Hej. To ja z Polski, z Podkarpacia.
O, w końcu. Siema, siema, siema. E, dzisiaj szczególny dzień, bo dwudziesty szósty e, z mojego wyzwania z trzydziestu, ale co za tym idzie, obchodzimy dzisiaj półwiecze. <laughs> Że tak to ujmę, nie powiem pięćdziesiąt lat, żeby nikt nie wiedział, tylko półwiecze. <laughs> Zasłaniasz. E, znajdujemy się nad pięknym jeziorem, gdzie jestem tutaj pierwszy raz, e, coś na ry, Lake. Dalej idzie. E, niedaleko Dublina, polecam. E, robimy sobie grilla, e, e, ucztuje, uczci, ucztuje, ucztowujemy, e, bawimy się. E, ja niestety prowadzę, ale nie o to chodzi. <laughs> E, także wszystkiego najlepszego z okazji urodzin od całej ekipy. E, No i co jeszcze mogę powiedzieć? Życzę sobie miłego i słonecznego dnia. E, mam nadzieję, że taki będzie. A później wsadzimy mamę do tej kuli. Pokaż.
Nie chcę takiego cienkiego. Się tym nie umie napalić.
To jest taki nasz e, właśnie prezent urodzinowy. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, na razie.
Miałam, ale ktoś mi chyba musiał.